Witam wszystkich na winnicy. Kolejny dzień. Idziemy przeglądnąć, co się pozmieniało od wczoraj, a zwłaszcza sadzonki, które były przesadzane wczoraj. Widzę, jedna tutaj leży. No, ale leży tylko dlatego, że nie przechylił wiatr. Czy mi się uda ją przy... przywiązać tapenerem. Gdybyście nie widzieli, to przypiąłem tapenerem do palika. Idziemy, popatrzymy na resztę przesadzonych sadzonek. Wczoraj tu był oprysk, ale nie widzę po liściach, żeby coś się działo. Tam trzeba będzie przyszczelić. Ale trzymają się liście. To też do palika. Generalnie zwracam uwagę tylko, czy któreś nie trzeba podlać, czy nie wymaga podlania. O, widzę, że te też są do przypalikowania. Ja tu wczoraj kilka podlałem. Tak ewidentnie osłabły po przesadzeniu. Ale dzisiaj jest spoko. To też trzyma pion. To też nabrała wigoru. To już jest ok. I tak, wczoraj wypieliłem ten rząd. No zeszło trochę. No dzisiaj jest zadanie na to. Z tym, że jest samo południe, teraz jest trochę za gorąco. Wezmę to ogarnę, jak tylko się schłodzi. Dobra, popatrzmy jeszcze na te sadzonki przesadzone. Tylko wiaderek są przesadzane. Ale spoko. Nic im nie ma. Od razu jak pieliłem, to obrywałem pasierby, dlatego leżą tutaj oberwane liście i łozy. Nie wszędzie, no ale sprzęt się przewrócił. Niech czeka.
I tak, jeden sznurek, te większe łozy są przy, przyłapane do niego. Ta już dorosła, żeby ją złapać, jak większość. No i zdaje się, będę musiał się przejść teraz i, i to wszystko poprzypinać. Że zrobię to na, yy, bez telefonu. Jak widzieliście, sadzonki podwiązane. Podczas podwiązywania widziałem, że pasierby mocno się rozpleniły. I jeszcze raz przejdę rząd i, i poobcinam, co jest do obcięcia. Tylko już takie ewidentnie duże. Szkoda czasu. Tak jak tu. Tu jest ok. Tu jest dodatkowo od ziemi, ale tu jest odrośnięty. I jak łoza jest tak położona, lubią wybijać do pionu następny. Także w tym roku nam zależy na, tylko na wyprowadzeniu pnia. Tu są dwa, to nie? Trzeba uważać, żeby nie uciąć drugi, drugiej łozy, bo są prowadzone na dwa pnie koło siebie. Jak obcinam pasierba, zawsze zostawiam jednego liścia, by odbi- no, pasierb z powrotem w tym kącie odbije. Tutaj coś jest, ale to jest chyba tak, sadzonka od spodu. Ona jest taka rezerwowa, jakby się ta duża wyłamała. Generalnie na jesieni zostanie wycięta. Zostanie tylko jedna główna, ta bardziej rokująca. No, a wszystkie inne, no, to rośnie tylko po to, żeby miało masę liściową, żeby się ukorzeniło. Łoza. Sadzonka w sumie. Tutaj też. A, tu jest jakiś pasierb, co rośnie nam nie wiadomo jak. W sumie to jest chyba trzecia. Trzecia łoza, którą za bardzo nie potrzebuję. Jedną ręką jest ciężko to robić.
O, już jest lepiej. Dobra, i tak wszystko po kolei. Trochę czasu ten zajmie. Myślę, że jakieś dwadzieścia minut, nie więcej. Też nie wszystkie jadę tak super. Ewidentnie, którą widzę, tylko że odstaje, to, to przycinam. Resztę dorosną i będą w ten czas widoczne, to zawsze mam sekator przy sobie. To w ten czas ją ciapnę. No dobra, to widzimy się, jak to zrobię. No, jestem już po przycięciu pasierbów. Szybko to obeszłem. Może dziesięć minut. Z podwiązywaniem, przycinaniem nie jest ciężka praca, tylko czasochłonna. Trzeba to wszystko przejść. Każdy krzak zaglądnąć chociaż. Chociaż ile razy bym nie szedł, to i tak widzę, że coś by było do ucięcia, podwiązania. Także nie robimy tego stricte dokładnie, bo byśmy się tutaj nie wyrobili z niczym. Z następnym razem podrośnie i trzeba będzie to podwiązać. Idziemy jeszcze do jednego zajęcia, czyli opielenie tego rzędu, wzdłuż którego idziemy, ale przyszedłem po sprzęt. Będzie nam potrzebny tego typu. No i co? I to zielsko spod krzaków trzeba zkopać. Trochę się zachmurzyło, zrobił się wiatr, pewnie słyszycie. Będzie lżej pracować. Ale jak dobrze pójdzie, to zrobię dwa rzędy, a jak nie, no to tylko tyle. Z tego słońca to się może uda dwa rzędy zrobić. No cóż, niestety tu jest opielone. Środkiem się nie przejmuję, tu przejedzie glebogryzarka i same znikną, ale tutaj raczej już nie, przy samej krzaku nie, nie przejadę. Trzeba wziąć łopatkę i to wyciąć. To wy oglądnijcie, jak szybko się pieli.
Kolejny dzień. W nocy mocno padało. Także przejdziemy między rzędami, zobaczymy, jak się sprawują sznurki, co się, co się podziało z przesadzonymi sadzonkami. No, tu widać, że wymaga podwiązania już, dorosły, śmigły. Zaraz przejdziemy. Tu na razie jest spoko. Jedne nie, nie położyły się, sznurki wytrzymują na razie. Chociaż jestem pełen obaw tego, co z tym będzie. No trudno, jak będzie trzeba, to będziemy rozciągać druty. Ale nie mamy słupków pomiędzy tymi, trzeba będzie coś wstawić. Dobra, przy wiaderkach są przesadzane, ale jest żywa i silna, nic jej nie ma. Tutaj też. Tu też. Zostały trochę wody. Deszcz je podlał. Patrzę jeszcze po liściach, czy nie ma objaw mączniaka. Coś, nie wiem, czy widzicie ostrość. Coś bym się tu skłaniał, że jest kawałek liścia z mączniakiem. Ale jeden. Nie widzę dalej. Czy będzie zlustrować winnicę pod tym kątem? Muszę sprawdzić. No, niedawno był oprysk. Tylko szła siarka. Nie wiem, czy nie, nie uderzymy czymś jeszcze na mączniaka. Oczywiście ta oliwkowa plama to zapowiedź rzekomego mączniaka, ale na tych krzakach nie widzę. Dobra, przejdźmy tu. No i spasowałby jeszcze raz przejść wzdłuż rzędów i popodwiązywać te, które dorosły i złapać je do sznurków. Patrzę, tutaj nic nie ma. Okej, jedna plamka, nie tragedia. Ale generalnie jak jest już na jednym liściu, to trzeba mieć z tyłu głowy, że już jest wszędzie. Po prostu się jeszcze nie, nie ujawnił na tyle.
Można by było coś jeszcze teraz zadziałać. No i warunki są koło tego, jest bardzo gorąco i pada praktycznie co drugi dzień. Także idealne warunki, żeby mieć kłopoty. Także skracamy czas między opryskami i jedziemy. Dobra, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj mamy do zrobienia to. Chcę zapalikować wszystkie sadzonki, bo powoli zaczynają dorastać do takiej wielkości, że się będą wyłamywać. Tak jak ta, czy ta. No ta, ta jest przy paliku, ale to, te żebrowane paliki to są techniczne do wyznaczania rzędów i one idą do zlikwidowania. Nie wszystkie, bo tam je powbijałem na pałę jeszcze, ale kilka tutaj jest takich stałych punktów. Tak, ten skrajny, następny to jest stały. Tam dwa pomiędzy są pośrednie. No, będę widział, jak sznurek wyznaczy to. No. Dobra, a paliki mamy tutaj. To jest jedna trzecia tego, co, co mam. Po prostu tyle wlazło mi na wózek. Mam nadzieję, że jeden rząd tym zrobię. Nie mam pojęcia, ile tego tutaj jest. Jak będzie osiemdziesiąt, no to tylko trzy wózki będą potrzebne. Gorzej jak jest mniej. Więc będziemy, będziemy widzieć w trakcie roboty. Dobra, to pierwsze co, idę na koniec, rozciągam sznurek, bo będziemy tyczyć do sznurka, żeby to miało jakoś ręce i nogi. Dobra, ale to już zobaczycie w przyspieszeniu. Jak widzieliście, nawet rozciągnięcie sznurka potrafi przysporzyć problemów. Trochę mi się tam poplątał, ale ogarnąłem. Rozciągnięty jest. Bierzemy teraz kołki i nabijamy paliki tuż przy sadzonkach, aż do samego końca.
Tak to wyszło. Widzieliście, to była dla Was chwila, ale trochę to było męczące. Kilowy młotek, machanie nim przysparza trochę bólu dla ręki. Ale jak na razie tutaj wszystko jest ustawione w linii. Mam nadzieję, że widać. No. Paliki sta-, ten, starałem się bić zawsze z tej perspektywy za krzakiem. Chodzi mi o to, że, że wszystkie, wszystkie są za krzakiem od naszej strony patrząc. Chodziło mi głównie o to, że jak mi przyjdzie do głowy zakopać je na, na zimę po obcięciu na dwa oczka, to będę wiedział, że e, z jednej strony palika i zawsze z tej samej będzie e, pień. Ułatwi mi to odgrzebywanie sadzonek, ale jeszcze nie wiem, czy to e, będę robił, no bo jest tego trochę. No cóż, no, w zeszłym roku tamte, co miałem, tamte nie odbiły z przycięcia z większości, odbiły jeszcze raz z głowy ze starej sadzonki. Mało która odbiła z przyciętego na dwa oczka, nie były przykryte, może przymarzły, może te mrozy je załatwiły. No zobaczymy. Ważne, że odbiły. No poza tymi, co dziki wykopały. Tutaj też nie ma sadzonek. Jest jakiś ślad tutaj po jednej, po drugiej. Ewidentnie coś tu przyszło i wyrwało. I to teraz. Pewnie w maju albo około czerwca. Dobra, rozstawiam sznurek na drugi rząd. Palikuję to. Znowu zobaczycie ten.
Jak widzieliście, udało mi się nabić drugi rząd. Brakło dosłownie kilka sztuk, no może około dziesięciu. I co? Idzie to jakoś szybko. Paliki są zrobione z rozebranych palet. Każda z desek została przecięta na jakieś dwa i pół centymetra. Trzy sztuki, czasami cztery wyszły z tego. Chyba tutaj rozebrałem piętnaście palet. Gdzieś tyle. cztery godziny cięcia. Z dwie godziny rozbierania. I mamy paliki na jakieś dwieście czterdzieści sztuk. Obecnie teraz palik kosztuje około dwóch złotych dwudziestu groszy. Także jakieś sześć stówek do przodu. Mniej więcej cały taki rządek sadzonek. Jakby ktoś chciał tak przeliczyć. Dobra, na dzisiaj to tyle. Muszę jechać na dół. Zapakować się do wózeczka z następnymi palikami. Sznurek muszę zostawić, bo jeszcze te sztuki trzeba nabić. Nie będę tego dwa razy rozmierzał. Jest w linii? Jest idealnie. No i co, na jutro zostało nabić paliki. Pierwszy rząd jeszcze nie jest od, odchwaszczony między, między sadzonkami. Muszę to przeplewić, chociaż jest bardzo mokra ziemia. Nie wiem, czy się to będzie plewiło. Tu już środek zarasta, ale z tym sobie poradzi glebogryzarka, jak tylko ten podeschnie ziemia. No i co? Po palikach zostanie nam... Tu są akurat dwa pędy, ale w niektórych sadzonkach jest trzy lub więcej. Trzeba to będzie poobrywać i popodwiązywać. Tak jak tutaj. Trzeba będzie zrobić selekcję. Urwać, to jest do urwania, pasierby, nie pasierby. Przywiązać do palika. Mają rosnąć dwie sztuki tylko. Tak jak tu. Trzeba będzie wybrać, która i jak rośnie, najładniejsze zostawić, resztę wyciąć i przytaperować tapenerem do, do palików. Dobra, to tyle na razie. Ja jeszcze przejadę tutaj, pozbieram te butelki. W sumie one miały odstraszać wszelką zwie-, zwierzynę, która się tu kręci na wietrze.
No. Część nabiję na druty, a resztę zabiorę i zwiozę na to. Cała ta woda została tu przywieziona do picia. To nie tak, że specjalnie butelki puste tu przywożę. Po prostu jak wypiję, to rozkładam i się co się okazuje, zaczęło mi brakować prętów. No. A pręty mam jeszcze powbijane w tamte duże sadzonki i będę musiał je odzyskać, bo nimi idealnie się rozmierza rzędy, a już niebawem na, na jesień będziemy robić kolejne nasadzenia. I to już dość sporo, około sześciuset sadzonek naraz. Ale to z drugiego końca pola, z dołu, tam bliżej domu. Ze względu, że już będę się posuwał od dołu do góry. A tymi prętami metalowymi fajnie się rozmierza szpalery. Mocno można sznurek naciągnąć. Jest dość precyzyjny. Wbijam go dosłownie co metr i jak idę z wiertnicą, tylko wyciągam pręta i wiercę w tym miejscu, w którym stał. Jest idealnie prosto potem. Tylko że większość tutaj jest około pięćdziesięciu sztuk mam tych prętów i są poukrywane wśród tych sadzonek. Trzeba je będzie delikatnie odzyskać, bo będą mi potrzebne. Dobra, to na razie tyle. Do zobaczenia jutro.